To będzie mądre. To jest... Ja coś czuję, że to jest bardzo mądre. Albo bardzo głupie.
Guns don't kill people. Uh-uh. I kill people. With guns. How?
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem TaxBeauty, a to jest Critical Mass. Nie mam pojęcia, na czym ta gra polega. Jak sami widzicie, wygląda mi to na Minecrafta, w którym się strzela rakietami i maszynówką. I'm, I'm at cursor, shift run, jeden active A C sto trzydzieści, już się boję, co to może być. Space to continue. Chwila prawdy. Więc to jest Minecraft w świecie... Wow, prawie mnie trafił. W świecie, gdzie żyć może tylko jeden. Swoją drogą niezła muzyka. Wow, co, to my, co my tu mamy? Proszę państwa. Kontrol, nie wiem. Fuck, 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 fuck. Dostałem! Szefie, dostałem! Wow, ale to jest piękne! Gincie, ziemniaki! One wyglądają w sumie jak takie małe stworki. Woohoo! To jest waszym królem! Tak, dobrze wiecie, ja... O, skacz! Zdzisław, nie, nie rób mi tego. Nie możesz zginąć. Dobra, ciśniemy do nich ostro. Te rakiety są piękne. Dobra, nie damy się tak łatwo. You are soldier. Uj, coś słabiutko, drodzy panowie. Jakby tak wyglądał Minecraft, to bym się nie dziwił, czemu tyle osób w niego gra. Ło, mój Boże, A C. Co to jest? Ło, panie, o Jezu, ale to ciśnie. Ale to ciśnie. Ale zajebioza! Piękna gra, już mi się podoba. O mój Boże, co ja zrobiłem? Nie! Wróć! Szerzmy Mordor, Mor, Mordor. Pff, pff. Szerzmy zniszczenie pomiędzy tymi dziwnymi ziomkami. Tam widzę, było ich pełno. Ach, nie mogę się ruszyć. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. A... Nie wiem, czym jest A C. E... A wiem, którym się to włącza, ale... A, dobra, to jest rzut, okej. Już wiem, na czym to polega. No to teraz mogę ich niszczyć.
Ho, ho, ho! Mordor na skalę globalną. Wow, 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 dostaję po twarzy, dostaję po twarzy, ostro! sto siedemdziesiąt trzy. A może jakbym się zaczął bronić w tej miejscówie, która znajduje się w tamtej części mapy? Co wy na to? One są takie słodkie! Popatrzcie na tego mojego, no ja, czy on nie jest słodki? No, przyznajcie, że jest słodki. Ale oni mnie trafiają, oni nie są słodki. Gdzie to jest? Gdzieś tu była ta baza. Dajcie mi tą bazę, ja chcę ją ob- objąć. Objąć? Co? Chcę ją przejąć. A żeby móc niszczyć, palić, grabić, i rabować i niszczyć. I palić i rabić. I rabić i grabować. O mój Boże, ale zniszczenie! Takich rzeczy nie doświadczycie nawet w grze Rambo. <laughs> Chociaż tam to w ogóle żadnych nie doświadczycie emocji, ale okej. No i gdzie jest ta baza? Dobra, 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 mam ich. Mam ich, widzę, że tam tuptają. Kurde, tuptusie! Nie podłazić mi tutaj, bo zaraz was... O, o. That's impossible. Gdzie jest ta wieża? Gdzie jest ten... Była tam taka... A. Dobra, będę chodził do... Może to jest w środku, a ja chodzę dookoła, co wy na to? Może tak być w sumie, no nie? Jest, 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 nareszcie znalazłem. To będzie mądre. To jest... Ja coś czuję, że to jest bardzo mądre. Albo bardzo głupie. Chyba jednak bardzo głupie, ale... O nie, to już to zniszczyłem. A, zdychajcie. Dobra. Sęk w tym, żeby uciekać tak, żeby oni mnie nie trafili, a ja żebym ich mógł pod, podbić. W sensie trochę tak pod, pod, pod. Ale ekscytująca rozgrywka, proszę państwa, czy zostanie trafiony? Omija pierwsze kulę, pierwszą kulę, drugą kulę. Strzela do wrogów niczym armata, niczym karabin, którego nic nie może zatrzymać. A właściwie może, ale w sumie to mam nadzieję, że nic się nie stanie. A, uciekajmy stąd. Lepiej szybko, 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 szybko spieprzamy stąd. Dobra. Co tu ptusie? Siema.
Dobra, dobra. Oni wyglądają jak takie małe stworki śmier- e, śmierci. Przebrane za śmierć. Dobra, dobra, ciśniemy do nich. Widzę, tutaj się jeden wychylił. A, dostałeś. <laughs> Lubię się zniszczenie. O mój Boże! Bożenko! Bożenko! Nie! Nie, nie, nie! Nie wiem, czy to mnie też boli, ale nie, nie chcę. Nie chcę ginąć. Już tak daleko zaszedłem. Hmm. Co to jest P? P. Hmm. P. W sumie to ta gra nawet wciąga, muszę przyznać. Poniżej w opisie wam dam linka. O mój, a to jest, a już rozumiem. To jest do malowania. Można tym malować. Turu tu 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 malujemy, malujemy, malujemy. O, jak mi przykro. Trochę was podmalowałem. Puf, puf, motherfucker, puf. W sumie to wolę to. Wow, ale nie widzę wrogów przez to. Ale, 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 ale jakby się zastanowić, to w sumie to jest nawet dobre. No i robi dziury w śniegu. Nie chcę dziur w śniegu. Tak jakby były dziury w serze białym. Co? Bez sensu. Uhu! Disco, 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 disco. Dobrze, więc dziękuję wam za uwagę, zapraszam do kolejnego filmiku i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!